Nowe doniesienia w sprawie Kurdej- Szatan pojawiły się w ostatniej chwili. Jest bardzo kiepsko. Barbara Kurdej- Szatan po latach przerwy, którą spowodował jej wulgarny wpis, wróciła w wielkiej chwale do telewizji polskiej. Nowe szefostwo postanowiło dać jej kolejną szansę i nowy program, który miał być wielkim hitem i początkiem dobrej passy aktorki na Woronicza. Finał okazał się jednak zgoła odmienny. Barbara Kurdej- Szatan w showbiznesie funkcjonuje od wielu lat. Rozpoznawalność przyniosła jej słynna reklama telefonii komórkowej oraz rola w M jak miłość. Swego czasu gwiazda niemal wyskakiwała z lodówki. Wszystko zmieniło się, gdy aktorka zamieściła w sieci wulgarny wpis, który wywołał poruszenie na całą Polskę. Konsekwencje tego przypływu jej szczerości był bolesne. Ówczesny prezes Jacek Kurski zakazał jej wstępu na Woronicza, a firma telekomunikacyjna zakończyła z nią wieloletnią współpracę reklamową. Barbara Kurdej- Szatan wróciła do T V P. Finał był niespodziewany. Po piętnastego października zeszłego roku pojawiła się nadzieja, że celebrytka wróci do łask nowego szefostwa T V P. I tak też się stało. Basia dostała nowy program Cudowne Lata, który miał być hitem ramówki stacji. Choć produkcja wyglądała na bardzo kosztowną, a w studio pojawiały się gwiazdy pokroju Michała Wiśniewskiego, Ewy Minge czy Nataszy Urbańskiej, widzowie jakoś nie pokochali tego show Barbary. Nowy program Kurdej- Szatan ma słabe wyniki. Ostateczne wyniki oglądalności są jednoznaczne. Były gorsze niż nadawany wcześniej w tym samym paśmie Tak to leciało, który prowadzili Sławomir i Kajra. Nowy program Dwójki przyciągnął do stacji o dwieście osiemdziesiąt sześć tysięcy widzów mniej niż emitowany w ubiegłym sezonie w tym samym paśmie teleturniej Tak to leciało. Jesienią ubiegłego roku dwunastego Sezon muzycznej gry prowadzonej przez Sławomira Zapałę i Kajrę oglądało średnio osiemset osiemdziesiąt pięć tysięcy widzów, co przełożyło się na dziewięć przecinek czterdzieści sześć procent udziału stacji w rynku wśród wszystkich widzów, donoszą wirtualne media. Nie wygląda to dobrze. Co będzie z nią dalej? Na razie stacja nie informuje, czy zamierzają kontynuować show.